Zapraszam pana Alfreda. Dzień dobry.
Dobry.
Proszę usiąść. Nazywam się Malwina Czyżanowska i jestem Human Resource Specialist. Przeważnie rozmowy kwalifikacyjne odbywają się w towarzystwie Human Resource Manager, ale obecnie przebywa na sick leave'ie, dlatego jestem tylko ja.
Na czym?
Na sick leave'ie. Na L cztery.
Czyli chorobowe, ja?
Tak, chorobowe. On. Na polecenie C I O,
Czego?
Chief Information Officer, a, jak to powiedzieć po polsku, dyrektora branży I T, szukamy I T Consultant.
Co, czyli informatyka, ja?
Tak, informatyka. Jest to praca na helpdesku w boksie w Open Space'ie. Pracował pan już kiedyś w Open Space'ie?
Nie, nie sądzę.
Głównym zadaniem będzie klasyczne przyjmowanie ticketów i uporanie się z tymi requestami. Tickety są update'owane i osoba, która zgłosiła case, może trackować postępy rozwiązania problemu. Wszystko jasne?
Ja.
Świetnie. Proszę powiedzieć, co pan wie o naszej firmie?
Ja jaka jest siedziba, że macie blisko do Żabki i robią tu fest gryfne dziołchy. <laughs>
<clears throat> Co pana motywuje do pracy?
Pijądze. Jak są dobre pijądze, to jest zadowolony pracownik i dobrze jest zrobiona robota.
A jaka jest pana wymarzona praca?
Ja chciałbym opiekować się domami bogatych ludzi, jak na przykład wyjeżdżają na wakacje.
No dobrze. Proszę powiedzieć brief o sobie.
Że co?
Coś o sobie.
Ale co?
No coś o sobie powiedzieć. Proszę.
Ja że jest ze Śląska.
Dolnego czy górnego?
Opolskiego.
O! Myślałam, że jest tylko górny i dolny. Muszę zrobić research na ten temat.
Lubiã ôglōndać filmy przirodnicze, grać w fusbal.
No dobrze. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Team lead dał panu case, który musi pan trackować. Chce, żeby się pan na tym sfokusował i wysyłał mu daily update'y, bo jest na to push managementu.
Ej, hola, hola, jŏ nic niy rozumia, wy gŏdŏcie jak jakiś ufoludek.
Czego pan nie rozumia? Kierownik dał ci zadanie, nad którym musisz czuwać. Chce, żebyś się na tym skupił i wysyłał mu codziennie informacje, na jakim etapie jesteś ze swoją pracą, bo zarząd naciska na wykonanie tego zadania. Ja?
Ja, to jakie było pytanie?
Jeszcze nie było pytania. Nie mogę się skupić. Jest na to short deadline. Zarequestowałeś o feedback i approval, ale zamiast next stepów zostałeś schallenge'owany i możesz nie dowieźć targetu na deadline. Czy w takim razie zostałbyś na crunch time'ach?
Na lunchu? Pewnie, nigdy niy ôdmawiōm jedzynia. Lubia se pomaszkycić.
Nie na lunch time, tylko na crunch time. Czyli czy weźmiesz nadgodziny, by na przykład zrobić brainstorm, burzę mózgów i dokończyć projekt na czas?
To zależy, czy by mie ô to ładnie poprosili.
Nie, no ja nie mogę. Kogo mi tu przysyłają na rozmowy o pracę? Od razu widać, że workflow, już tłumaczę, atmosfera w pracy będzie z tobą ciężka jak słoń.
Ej, spokojnie, dziołcha, dōm ci dobro rada. Ciepnij ta robota i znŏjdź se chopa.
Tacie! Nie wierzę, oczadział. Słuchaj no ty, dziadu kalwaryjski. Przylazłeś tu w odświętnych łachach i łypiesz na mnie tymi swoimi ślipiami. Czego tak boruczysz i cukasz odpowiedzi? Myślisz, że jesteś mistrzu świata, a tak naprawdę wgrzęźniesz w brei. Ludzie, trzymajcie mnie. Idę na pole, żeby zaczerpnąć świeżego powietrza, bo trzęsę się z nerwów jak studzienina. Tajoj!